Emilia Topiłko, Niekompletna. Iguś, czy na pewno chcesz się jej pozbyć? Pytanie mamy spowodowało, że całe moje szmaciane ciało zadrżało. Spojrzałam ze swojego zakurzonego kąta na wierzchu szafy w kierunku mojej właścicielki. Niestety, zamiast miłości do jedynej lalki z dzieciństwa, na jej twarzy malowała się obojętność. Po co mi ona? Jest stara, zakurzona i niekompletna. Iga chce mnie wyrzucić, pomyślałam. W całym moim lalkowym życiu nie czułam się tak bezradna. Zesłanie na ostatnią półkę szafy jeszcze rozumiałam, ale pozbycie się ulubionej lalki? Najbardziej z wszystkiego zabolało mnie ostatnie słowo, choć muszę przyznać, że Iga nie kłamała. Rzeczywiście, mój wygląd pozostawiał wiele do życzenia. Lata spędzone na szafie spowodowały, że nie przypominałam tej pięknej lalki, którą Iga dostała na piąte urodziny i z którą nie rozstawała się przez prawie 6 lat. A tak w ogóle to nazywam się Zuśka i naprawdę jestem lalką, taką zwykłą, gałgankową. Kiedyś byłam Zuzią i służyłam do przytulania. Mieszkałam nawet na wygodnej poduszce, ale to było dawno, dawno temu, zanim podczas przeprowadzki wydarzył się straszny wypadek. Pamiętam to wszystko, jakby wydarzyło się wczoraj. Szybciej, pospieszcie się, jesteśmy już spóźnieni. Mama rozkazującym tonem starała się zmobilizować całą rodzinę do sprawniejszego pakowania się. Wóz przeprowadzkowy już jest, a każda chwila opóźnienia to dodatkowe koszty, wysapała, dźwigając kolejne pudło z ubraniami. Alinko, poczekaj, zaraz ci pomogę. Nie noś sama tych ciężarów. Tato też był gotów do przeprowadzki. Iguś, czekamy tylko na ciebie. Mama zaczynała się denerwować. Co tak długo? W tym momencie drzwi do pokoju otworzyły się z hukiem i wypadła z nich zapłakana 10-letnia Iga. O, nie ma Zuzi! Wszędzie jej szukałam. Dziewczynka zabuczała tak głośno, że słychać ją było prawdopodobnie na końcu ulicy. Na pewno się znajdzie. Myślę, że jest w jednym z tych pudeł, które tato zaniósł już na ciężarówkę. Mama przytuliła jedynaczkę. Musimy jechać, dodała.
Tato wynosił właśnie ostatni niezaklejony karton, z którego wystawały różne przedmioty. W przedpokoju zahaczył o wieszak. Rozległ się dźwięk rozdzieranego materiału i z pudełka wypadłam ja. Poczułam szarpnięcie, a po nim usłyszałam krzyk Igi. Nie bardzo rozumiałam, co się dzieje. Zuzia! Znalazła się! Moja właścicielka najpierw mnie przytuliła, a potem przyjrzała mi się dokładnie i znowu zaczęła chlipać. O, a gdzie twoja noga? To cała ja. Taka dziś jestem. Niekompletna. Bez gałgankowej nogi, której nie udało się przyszyć. I bez miłości, wyrzucona na ostatnią półkę. Te 2 lata po wypadku były dla mnie prawdziwym koszmarem. Iga, zajęta treningami koszykówki, zdawała się nie pamiętać o moim istnieniu. Natomiast ja, obserwując jej dorastanie, niemal pęczniałam z dumy. Dziewczyna zaczęła bowiem odnosić sukcesy sportowe. Ze wszystkich zawodów wracała do domu z pucharami. Niestety dla mnie. Ceniła je najbardziej na świecie. Skończyło się na tym, że szukając miejsca dla nowych nagród, sięgnęła na ostatnią półkę szafy po mnie, starą, zakurzoną, niekompletną Zuśkę. Na pewno chcesz się jej pozbyć? Mama powtórzyła pytanie, próbując przekonać Igę, żeby mnie mimo wszystko zostawiła. Jednak dziewczyna nie dawała za wygraną i zdecydowanym ruchem zdjęła mnie z szafy, a następnie wyrzuciła do pudła, w którym znajdowały się rzeczy przeznaczone na śmietnik. Wyrzucę śmieci po treningu, zdecydowała, wychodząc z domu. Iga dość długo nie wracała, co zaniepokoiło rodziców i nawet mnie, która byłam już jedną nogą na śmietniku. Później zadzwonił telefon, a po nim mama wybuchnęła przeraźliwym płaczem. Zdezorientowana, zupełnie nie wiedziałam, co się dzieje i co o tym wszystkim myśleć. Kiedy Iga wróciła do domu, nie chodziła, tylko poruszała się na dziwnym krześle z kółkami.
Ludzie nazywali go wózkiem inwalidzkim. W pudle ze śmieciami, które stało się moim więzieniem, dotarło do mnie, że na treningu miała poważny wypadek i teraz nie może chodzić. Często przyjeżdżali do nas obcy ludzie, którzy starali się pomóc jej wrócić do sprawności. Iga łykała mnóstwo tabletek, jednak jej stan nie ulegał poprawie. Dziewczyna była załamana tym, że nie wróci już do sportu. Nie miała ochoty z nikim rozmawiać i całymi godzinami leżała w łóżku, patrząc w sufit. Dziecko, spróbuj wyjść z pokoju i zacznij normalnie żyć, prosiła ją któregoś dnia zatroskana mama. Normalnie? Jak normalnie, skoro jestem kaleką? Niekompletną jak Zuzka, wykrzyczała przez łzy Iga. Mama nie powiedziała już nic więcej. Ze łzami w oczach podeszła cicho do pudła, które nadal stało obok biurka, ostrożnie mnie wyjęła, wytarła z kurzu, po czym położyła na poduszce obok Igi i wyszła z pokoju. Zapanowała przejmująca cisza. Leżałam obok mojej pani, czekając, co zrobi. Paraliżował mnie strach i poczucie niepewności. Co teraz będzie? Jak zareaguje na niekompletną szmaciankę? Upływały kolejne minuty. Iga nawet na mnie nie spojrzała. Gdy straciłam już całą nadzieję, niespodziewanie wzięła mnie na ręce, przyjrzała się dokładnie i przytuliła z całych sił. No widzisz, Zuza, teraz obie jesteśmy niekompletne. Od tego czasu minął rok, który całkowicie wywrócił nasze życie do góry nogami. Stałam się nieodłączną towarzyszką mojej pani. Doczekałam się nawet uszytej przez nią własnoręcznie nowej nogi i mnóstwa kolorowych sukienek. Obserwowałam, jak z upływem czasu wracała do życia. Kolejne rehabilitacje zaczynały przynosić coraz większe efekty. Miewała lepsze i gorsze momenty, jak każdy człowiek.
czy nawet szmacianka. Ale mimo tego ani razu w nią nie zwątpiłam. I miałam rację. Po wielu dniach bólu i wysiłku Iga stanęła wreszcie na własnych nogach. Niestety, przez powikłania związane z wypadkiem na treningu nie mogła dalej uprawiać sportu. Był to dla niej wielki szok, bo wciąż miała nadzieję, że uda jej się wrócić do dawnego życia. Na szczęście Iga to wojowniczka, podobnie jak ja. Nie załamała się i postanowiła poszukać nowej pasji. I wiecie co? Szybko ją znalazła. Zaczęła szyć laleczki na zamówienie. Wyobrażacie sobie? Więcej takich jak ja Zuziek. Zuzki sportsmenki w dresach, Zuzki damy w koronkowych sukniach, Zuzki syrenki z rybim ogonem, a nawet Zuzki wróżki z błyszczącymi skrzydłami. Nigdy bym nie przypuszczała, że to jej się spodoba. Razem z mamą otworzyły nawet mały sklepik online. Niekompletna. Dziś to słowo nie jest już dla mnie niczym strasznym. W pewnym momencie życia zarówno ja, jak i moja właścicielka byłyśmy właśnie takie, niekompletne. Ja, gałgankowa lalka, nie mogłam nic z tym zrobić, ale Iga była dzielna i wywalczyła częściowy powrót do zdrowia. Duma z mojej pani rozpiera do dziś moje malutkie, szmaciane serce. Widzisz, życie nigdy nie przestaje zaskakiwać, a kłody rzucane nam pod nogi przez los pozwalają otworzyć nowy rozdział.